Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj witam koziorożce na czytaniu miesięcznym. Moi drodzy, będzie to czytanie na miesiąc kwiecień. Serdecznie zapraszam. Drogie koziorożce, wchodzicie do miesiąca kwietnia z kartą 7 mieczy, kochani. No od razu na dzień dobry muszę tutaj ostrzec, bo karty tak ostrzegają, że musicie zwrócić, kochani, uwagę na swoje otoczenie, bo być może w waszym otoczeniu są osoby, które są niezbyt sprzyjające, moi drodzy. Może są osoby, na przykład, które bardzo chętnie, powiedzmy, ukradłyby wam dosłownie wasz jakiś projekt, waszą myśl, czy coś takiego, więc proszę zwrócić uwagę, kochani, z kim rozmawiacie, na jakie tematy, w jaki sposób się zwierzacie, moi drodzy. No i tak jakby okażcie się, kochani, sprytem, żeby po prostu nie dać się, powiedzmy, nie chodzi mi o taką jakąś kradzież, tylko po prostu na przykład nie dać się okraść z emocji czy z jakichś swoich dobrych pomysłów, moi drodzy. Taka przestroga od kart. Może i dobrze, że na początek miesiąca, moi kochani. Od razu. Moi drodzy, drugą kartą dla Was są dwa miecze. To z kolei, no też miecze, ale tu chodzi o to, że macie albo będziecie mieć w kwietniu, kochani, dość spory dylemat. Trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, moi drodzy. No i tu trzeba uważać, komu ewentualnie mielibyście się poradzić, tak? No będzie tutaj spory dylemat, kochani. Sporo wątpliwości, bo tak jakby u Was, moje drogie koziorożce, u jakiejś części pewne sprawy zaczęły się kończyć, żeby móc otworzyć nowe, podjąć się nowych wyzwań, bo tak już tu widzę, karty tutaj mówią, kochani. I tu właśnie ta dwójka mieczy symbolizuje spory dylemat. Jest to karta mówiąca o wyborach, więc kochani, ten wybór byłoby dobrze, gdybyście w kwietniu podjęli, tak? Następną kartą jest dla Was karta świata, która mówi właśnie: zamknij jedne sprawy i otwórz się na nowe. I tu widzę, że już macie jakieś możliwości, jakieś propozycje, jakieś może kontakty nawet zagraniczne, kochani, online jak najbardziej mogą być też przecież. Kochani, i karty sugerują, podejmij decyzję o pozamykaniu jednych drzwi, żeby móc otworzyć drugie, tak jakby nową swoją drogę, dokładnie i dosłownie, moi drodzy. I w tej karcie świat również jest możliwość wyjazdu za granicę, kontaktu z zagranicą, kochani. A tym samym, jeżeli to uczynicie, a karty sugerują, że właśnie to zrobicie, moi drodzy, to macie szansę po prostu na przyjęcie nowych spraw, nowej ścieżki życia, nowej drogi. Bo tu dalej się pojawił głupiec, kochani, który o tym mówi, że czeka Was sporo nowości, kochani. Oczywiście to nowe sprawy. Możecie nie mieć jeszcze takiego, powiedzmy, przekonania, doświadczenia w tych nowościach, które Was czekają, ale moi drodzy, nie należy się bać nowości. Moi kochani, tylko z dużą rozwagą, z takim dobrym podejściem, takim, kochani, z przemyśleniem, przeanalizowaniem pewnych sytuacji, moi drodzy, podjąć się tych nowych spraw. Bo właśnie w głupcu to jest nawet tak jakby nowa droga, dla niektórych osób tak jakby zupełnie nowa, no jedna część życia zakończona, tak jakby nową będziecie otwierać, moi drodzy. Ale kochani, karta sugeruje, że warto podjąć się pewnego rodzaju ryzyka, bo tu w tym głupcu też jest pewnie, on jest pewnym ryzykantem, pewnego rodzaju ryzyka, kochani, pozamykać pewne sprawy i po prostu pójść w nowe. Bo tu jest trójka buław, która mówi o tym, że będą działania, kochani, i będziecie wypatrywać swoich efektów, moi drodzy. Może być też podróż, jak najbardziej, kochani, ale też możecie wypatrywać osób, osoby, która właśnie przyjedzie do Was, powiedzmy, z zagranicy, z jakąś dobrą nowiną, tu widzę, kochani, jak najbardziej, bo tu jest dalej słońce, a słońce mówi o tym, że sprawy, które będą Was się tyczyły, drogie koziorożce, w kwietniu, mają możliwość pójścia po Waszej myśli, bo energia słońca właśnie o tym mówi. Cokolwiek byś sobie nie zamierzył, nie zdecydował, to masz szansę to przeprowadzić i uzyskać, kochani. I następną kartą dla Was, a tu jeszcze wrócę do słoneczka, ponieważ tu może być taka informacja dla niektórych osób, prawda, nie dla wszystkich, że to będzie dobry czas albo będzie podjęcie decyzji o planowaniu potomstwa, bo ta karta też o tym mówi. Kochani, a następną kartą jest ósemka mieczy, więc ona tutaj jest tak jakby przestrogą dla Was. Kochani, nie zamykajcie się na nowości, nie zamykajcie się na ludzi i dosłownie na świat. Bez względu na to, Kochani, co się teraz dookoła dzieje, otwórzcie się, bo będziecie mieć taką możliwość. Bo z siedzenia w domu, zamykania się tak w takiej skorupie, w takiej klatce, kochani, nic dobrego dla was nie wyjdzie. A tu świat, głupiec, słońce, doskonała energia, doskonała energia. I dalej jest król, kochani, buław, tak? Może to być jak najbardziej wasz partner, moje panie, albo pan, który mnie słucha. Dobry zarządca, dobry organizator pracy, kochani, po prostu człowiek na wysokim stanowisku, moi kochani. No, charakter ma trudny, ale moi drodzy, kłótliwy, co jest dalej pokazane, ale moi kochani, tu można to w pewien sposób załagodzić przecież. Nie wszystko brać do siebie, prawda? Nie dać się wciągnąć w żadne tam kłótnie, niepotrzebne awantury, bo tu jest właśnie piątka mieczy, która o tym mówi, kochani, raczej z dużą łagodnością, o czym mówi dalsza karta, a jest nią, kochani, rycerz kielichów z dużą łagodnością, z taką ufnością, wiarą, z takimi pozytywnymi emocjami, kochani, raczej odnosić się do tej osoby, do króla buław, który, tak jak powiedziałam, może być waszym partnerem, kochani, ale również może być waszym nowym szefem, jeżeli ktoś w tym kwietniu będzie zmieniał pracę, tak? I raczej z taką ufnością, kochani, z wiarą, to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Bardzo dobra karta, ale sporo też będą decyzje, będą osoby takie niezbyt przychylne. No i taki przyjdzie moment dla koziorożców, że będziecie tak, do głowy wam przyjdzie, lepiej się zamknę, nic nie będę podejmował decyzji, prawda? To może jakoś będzie. Nie, kochani, karty sugerują ewidentnie, że dobrze by było podejmować decyzje i otwierać się na nowe i właśnie odrzucić tą klatkę. Tak, wyjść jakby na zewnątrz tej skorupy. Zobaczymy, co powie nam tutaj Rider Waite, kochani. Trzy karty tak jakby na potwierdzenie. Moi drodzy, Eremita, czyli pustelnik, kochani. No i moi drodzy, cztery kielichy i rycerz kielichów. Doskonale. Więc Eremita mówi tak, że no, kochani, jesteście trochę, może nie wszyscy, ale niektóre osoby tak jakby odsunięte od spraw, które, moi drodzy, was dotyczą. Ale, moi kochani, to nie potrwa długo, prawda? Bo pustelnik jest bardzo mądrą osobą i pomyśli, poduma, pozastanawia się i tę całą taką jakąś doświadczenie życiowe, takie pozytywne, z negatywnego wyciągnie odpowiednie wnioski, a te pozytywne przeniesie sobie po prostu dalej i wykorzysta to. Kochani, tak karty sugerują, że byłoby dobrze, żebyście właśnie swoje pozytywne Doświadczenia wykorzystali, a negatywne przekuli na sukces, porażki na sukces. Moi drodzy, ale musicie zacząć zauważać swoje możliwości i różne osoby dookoła siebie, bo tu jest czwórka kielichów, kochani. Ale to nastąpi. Tutaj po prostu potrzebna jest taka uwaga i nie, kochani, z góry nie zakładać, że coś się nie uda albo coś jest nieistotne. Najpierw wejść w to, oczywiście z dystansem, z taką rozwagą, jak ja zawsze mówię, bo to jest bardzo ważne, ze spokojem, kochani, i być bardzo uważnym, tak? Co się dookoła Was dzieje. I kochani, jeszcze na potwierdzenie tu jest też rycerz kielichów, który mówi, że no, pewne sprawy, pewne jeszcze takie emocje, uczucia, no nie będą u Was tak jakby stabilne, takie pełne, głębokie, ale moi kochani, sprawa rozwojowa. Wszystko powoli, moi drodzy, poukładacie, pozałatwiacie. Tak karty sugerują, kochani. Przepiękna karta, moi drodzy, mimo że tu jest sporo mieczy, ale miecze też mają swój tutaj, powiedzmy, dobry udział, bo ostrzegają przed pewnymi pułapkami w życiu. Dziękuję uprzejmie za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.